Siema wszystkim, jest trochę późno, już widzicie, co się dzieje. O, ale mi się ręka trzęsie, czekajcie, zapię w dwie. Zobaczcie, nudziło mi się troszeczkę, miałem taką puchę z kwaski. Tu możecie zobaczyć. Jakoś to tam sobie obspawałem. Jest to przelotowe, tam ma w środku rurę, dziurawkę, ale tak naprawdę tu jest pełen przelot, tylko dziury są, żeby to się jakoś tam minimalnie rozprężało. No i powiem wam, chodzi. Stary tłumik się skończył, a tak z kwaski to ciągnik jeszcze może i przeżyje. Nie brzmi tak, jakbym chciał, ale tłumik zawsze jest, zawsze wiecie. Może i tam się tego wstawi. Zaraz zobaczę, czy długość pasuje. Czekajcie. Kurde, dawno filmiku nie było. Idę sobie po tym moim, kurczę, po tej mojej plaży w sumie. Zobaczcie, wchodzimy do tego mega bałaganu. Pełno rzeczy na stole, tak jak powinno być. I naszym oczom rzuca się taka lśniąca rureczka. Zobaczcie. Kojarzycie ten tłumiczek? Kojarzycie. 60 na nim jeździła, jak zaczynaliśmy karierę na YouTubie. Jakieś przeszło 2 lata temu. Ten tłumiczek miał właśnie te kolanko. I ten początek. Tu na razie widzicie, jest to tak troszeczkę poszlifowane. Jeszcze nieskończone, bo nie wiem, czy mam ochotę dokończyć. Zobaczcie, dorwałem ostatnio coś takiego, a nawet bym powiedział, że dostałem w prezencie. Taki tłumiczek przelotowy z kwachy. To jest pusta pucha. W nią jest wsadzona rurka, ale bodajże FI 45 albo nawet i 40, ale chyba raczej 45 po zewnętrznej. I tak, ta rura, która jest w środku wstawiona, taka prosta rura jak tutaj, jest ponawiercana, ale jest przelot, czyli tu odtąd dotąd można swobodnie iść, a tam przez te nawiercone dziurki się rozpręża nam powietrze, spaliny w tym przypadku. No i to tak działa sobie, że tu zobaczcie, mamy wlocik taki zrobiony, bo w 60 musi być odchylenie, żeby na szybę to nie wchodziło ani na lampę. Więc odciąłem sobie tego starego tłumika właśnie te rury, bo to jest też kwaska. Wziąłem je wczoraj, właśnie tutaj przyspawałem, krzywo jak cholera, a tu zobaczcie, jaki mistrzowski spaw migomatem. No, ja to tak bardziej kleję, jak to się tata śmieje. Z tym, że jest szczelnie, nie jest najgorzej. Z tej strony było gorzej, bo chyba zaczynałem. Albo właśnie tu jest może trochę lepiej, nie wiem. Ja to tak metodą tak krz, krz, bo dziury robię. Nie jestem spawaczem, także tutaj no niestety moje umiejętności wymagają dopracowania. Nudziłem się wczoraj, zrobiłem taki tłumiczek, ale to w sumie wiecie, bo chyba ten filmik się zacznie od wczorajszej części. Testowałem go na 30, miał tutaj tylko właśnie, wiecie, tutaj był taki kawałek rurki. Tu było jeszcze dalej troszeczkę wysunięte, było ponacinane, żeby można to było skręcić obejmą.
Tłumik w sumie brzmiał spoko, ale nie tak jak ja bym chciał. Jednak mój tłumik w 30, który niestety się kończy, brzmi najlepiej. Jest to najpiękniejszy dźwięk, jaki ja tam słyszałem. Jest naprawdę mega, mi się podoba. Ma taki, no ciężko jest powiedzieć, ale po prostu taki dźwięk ma być u mnie. Mi się taki dźwięk podoba. Na tym brzmiał nieco bardziej basowo. Więc postanowiłem, że w związku, że mi się nudzi i że nie mam zajęcia, a była to wczoraj godzina 21, albo nawet i później, wróciłem dopiero w pół do 11 do domu, to zrobiłem taki tłumiczek i dzisiaj właśnie chcę go przetestować. W związku z tym zabieram go, idziemy sobie do ciągnika, przymocujemy go do 60, zobaczymy jak to brzmi. Jeżeli brzmi, to niestety, ale po raz kolejny muszę go obciąć, dlatego właśnie tych tutaj spawów nie szlifuję. Muszę go obciąć tutaj, w tym miejscu spawania i jeszcze raz go pospawać, ale tym razem drutem do kwaski, ponieważ te spawy by mi zerdzewiały, a tak jak widzicie tutaj, zacząłem go tutaj wstępnie szczotką jechać, tu możecie zobaczyć na frezarce mam taką fajną szczotkę, taki papierek ścierny, nawet nie wiem czy to jest, tutaj jest gdzieś opis. O, tu macie, widzicie? Jakiś tam VMAX, coś tam, coś tam i to jest setka, o tutaj na dole widać 6, FI 60, setka. Taka szczotka, jak idziecie, to się właśnie robi tak fajnie, taki no materiał lepszy. Później może to jakąś polerkę jeszcze da radę zrobić, nie wiem, nie znam się, pierwszy raz coś takiego w życiu robię. No ale zanim coś takiego, no to trzeba się pobawić, tak jak gdzieś ja tutaj, o w tym miejscu możecie zobaczyć. Tu jest parę parchów, ale dalej jest nawet lepiej. To widzicie takie gładkie przejście, żeby było. Jest to dużo zabawy. Chcę tą zabawę skończyć pod warunkiem, że no będzie to pospawane drutem do kwaski. Ale na razie trzeba go przetestować, więc no mam nadzieję, że te moje spawy są szczelne. Nie są najpiękniejsze, ale są szczelne. Dlatego idziemy go zamontować, sprawdzić jak ciągnik brzmi. Powinien nie być najgłośniejszy, ze względu na kolanko też nie będzie głośno w środku. Natomiast zależy mi na tym dźwięku, tym ciu, wiecie, takie kurde spuszczenie tego nadmiaru już ciśnienia. Mega dźwięk na takim przelocie powinno być to znacznie lepsze, bo w przypadku mojego aktualnego tłumika, jak macie puszkę, to idzie też rura dziurawka, gdzieś tam wchodzi prawie do samego szczytu, z góry jest zamknięta i tylko tymi dziurami spaliny wchodzą, rozprężają się i lecą do góry. A tutaj mają cały czas przelot, ale tutaj mamy lekkie wytłumienie tego. Więc trzeba przetestować ten tłumik, czy nie będzie za głośny. No i przede wszystkim jaki będzie dźwięk. Nie przedłużając już, idziemy go zamontować.
Do you need me? Do you want me?